Teraz będzie wystąpienie człowieka, który debiutuje na naszej scenie i myślę, że na pewno zaskarbi sobie waszą sympatię. Jest specjalistą U X-owym i optymalizacji konwersji, wykładowcą Collegium Da Vinci, prowadzi również kanał U X on the Way. No i zażyczył sobie, żeby właśnie taka była muzyka na jego wejście. I dobrze, bo jest odświeżenie i jest kreatywnie. No to przywitajmy po raz pierwszy Wojciech Popiela. Niech moc będzie z tobą.
Dokładnie tak. Niech będzie. Okej, witajcie. Cieszę się, że jesteście tak licznie, że jesteście i wytrzymaliście tutaj dosyć długo, żeby mnie posłuchać. Mam nadzieję, że będzie ciekawie. Słuchajcie, ta muzyka, którą puściłem, to nie dlatego, że tak po prostu sobie wymyśliłem, tak, bo lubię bardzo Gwiezdne Wojny czy coś w tym stylu, tylko do tej mocy, do tych Gwiezdnych Wojen jeszcze wrócimy. Ponieważ będziemy mieli dzisiaj temat o walce dobra ze złem, tak? I to walce na specyficznym polu, ponieważ na polu optymalizacji konwersji, optymalizacji sprzedaży. I teraz historia taka życiowa, taka życiówka. To się wydarzyło niedawno u mnie w domu. I u mnie w domu jest tak, że no, żona pilnuje budżetu, tak? Ona sprawdza, nie, co, na co wydajemy, ile wydajemy, tak? Ile jeszcze zostało na koncie, co trzeba zapłacić, czego nie i tak dalej, nie? Pilnuje cash flow, nie? Jednym słowem. No i um, oczywiście w tym budżecie jest miejsce na wiele abonamentów, nie? Ręka do góry, widzę was w miarę dobrze. Kto ma jakieś abonamenty? Netflix, H B O Go? Tak, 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 tak. A ręka do góry, kto ma takie abonamenty, które płaci, ale z nich nie korzysta? Ale może jeszcze skorzysta, nie? No to widzę, że to tak jak u mnie, nie? No to dokładnie, dokładnie tak działa, tak? Mamy szereg abonamentów, ale nie korzystamy. Ale może się przydadzą, to tylko dwadzieścia złotych, tylko trzydzieści i tak dalej. To są małe, y, małe kwoty. No i ona odkryła coś niepokojącego, nie? Y, I mówi do mnie takie coś, no Wojtek, no miałeś anulować te abonamenty, jest takich kilka, które wisi, płacimy nie wiadomo po co, tak? Ale tego nie zrobiłeś znowu, a mówiłeś, że zrobiłeś, nie? Ja mówię, no nie, no, no, no kochanie, no nie, no na pewno anulowałem, pamiętam jak dziś, tak? Byłem i anulowałem. Nie? I teraz jak to się stało? Jak to się mogło stać, tak? Bo faktycznie byłem pewien, że anulowałem, a jednak, no fakt faktem, tak, pieniądze z konta zeszły. Żeby odpowiedzieć na to pytanie, prześledzimy proces anulowania jednego z takich abonamentów. Wyglądało to tak. Najpierw trzeba było się dostać do tego ekranu, nie? W jednym miejscu trzeba było się doklikać, nie było to wcale takie łatwe. I oczywiście kliknąłem od razu ten przycisk zmień abonament, nie? Kierowałem się taką logiką, że skoro coś zmieniam abonament, to mogę to zmienić w dół zupełnie do zera. Okazało się, że nie. Jak chcę zmienić abonament, to mogę tylko w górę. Nie? W dół już nie można. Okej, dobra. Kliknąłem ikonę tutaj, tą kebabową, tak? I okazało się, że tam jest ukryta opcja anuluj automatyczne odnawianie. So far, so good.
Przeszedłem do tego kroku, tu oczywiście mnie ostrzegli, że uważaj, ostrożnie, tak, czeka cię niebezpieczeństwo, coś złego się stanie, bo narażasz się, rezygnując z tego abonamentu. Jeszcze do, dostałem szereg, jak widzicie tutaj, artykułów, które miały to potwierdzić, po czym kliknąłem ochoczo jednak na przycisk ten niebieski, główny, żeby anulować abonament. No i tutaj się zatrzymajmy. Ten przycisk, ten najbardziej prominentny, niebieski, to jest tak naprawdę przerwanie anulowania anulowania, tak, czyli zachowania abonamentu. Nie? Tak to fajnie działa. I ten przycisk po lewej stronie, który nawet nie jest przyciskiem, tylko takim szarym linkiem, to jest prawdziwe y, anulowanie. I za drugim razem, jak doszedłem do tego ekranu, to już wiedziałem, co tu trzeba zrobić. To już mnie nie nabrali. Kliknąłem po lewej stronie. Kolejny krok, teraz ankieta. I jeszcze mogę zadzwonić. Nie? Wiecie, zadzwoń, kurde, pogadajmy o tym, nie? A w ogóle to powiedz nam, co się dzieje, Wojtas, no czemu ty odpuszczasz tak, nie? Nie? Okej, ale nie dałem się na to nabrać. Ten trik jest tutaj znowu ten sam, tak? Coś odciąga uwagę, plus jeszcze przycisk zamieniony i tak dalej. Kliknąłem w ten szary. No teraz zaraz pobierz bonusy za darmo, będzie fajnie i tak dalej. No, kolejny krok. No, co tu się dzieje, tak? Klikam znowu ten szary. Jest jeszcze jeden krok i oni mu mówią, okej, teraz ci wysłaliśmy coś na maila, tam jest link, jak go klikniesz, to już naprawdę anulujesz. No i dobra, no i tym razem, okej, udało się, nie? Anulowałem, nie? Zniknęło z domowego budżetu. No dzięki. No i słuchajcie, tak zbudowany proces on wykorzystał na korzyść firmy, która go zbudowała, szereg mechanizmów, tak? Na swoją korzyść, żebym ja nie anulował tej subskrypcji. Nie? I słuchajcie, to nie był przypadek. Nie, to nie jest tak, że to ktoś się pomylił, że to zrobił junior, tak, że, że to ktoś przyszedł i zrobił byle jak i jakoś tak wyszło, tak? Nie, nie. To zostało zrobione specjalnie przez osoby, które się na tym znają, tak? I słuchajcie, wiedza o zachowaniu i percepcji człowieka pomaga w realizowaniu celów biznesowych. Tutaj w pozostałych prelekcjach już o tym trochę było mowy, tak? Na przykład o ekonomii behawioralnej. I to jest ogólnie dobra wiedza, tak? To jest ogólnie fajne, nie? I to pomaga realizować cele. Nie? I to łączy ze sobą taka wiedza, łączy ze sobą różne dziedziny, tak? Kognitywistyka, ekonomia behawioralna właśnie, psychologia, badania user experience, analityka produktowa, wiele więcej, tak? Bardzo interdyscyplinarna sprawa, nie? I taka wiedza o tym zachowaniu, o tej percepcji daje nam moc, nie? No i skoro był już temat Gwiezdnych Wojen i jesteśmy na sali kinowej przed tym wspaniałym ekranem, to muszą się pojawić ci dwaj panowie, tak? Wydaje mi się, że Yoda był panem, mam nadzieję. Nie? Okej. No i oni wykorzystywali również jakąś moc, jakąś wiedzę, tak? Jakąś siłę po to, żeby osiągać swoje cele, tak? I osiągali je na dwa sposoby, nie? W sposób jasny i w sposób ciemny. Mieliśmy jasną i ciemną stronę mocy na ekranie kinowym. Nie? I w świecie optymalizacji konwersji, w optymalizacji sprzedaży, nie? Ciemna strona mocy to tak zwane dark patterns, czyli mroczne wzorce. Nie? Tak to się ładnie nazywa. A z kolei dark patterns to są techniki projektowania, mające na celu manipulację użytkownikami. Nie? Czyli wykorzystujemy tą wiedzę o człowieku, wykorzystujemy tą wiedzę o, o jego cechach, o jakichś takich immanentnych właściwościach człowieka przeciw niemu, tak? Po to, by zarabiać. Nie? I one są diabelsko skuteczne. Nie? To nie jest tak, że to są jakieś takie techniki, wiecie, czasem się uda, czasem się nie uda. Nie? W większości przypadków uda się dużo lepiej niż te z jasnej strony mocy. Nie? Dlatego bardzo kuszą. I słuchajcie, na czym to wszystko polega? Nie? Musimy trochę to rozważyć. I napisał o tym książkę, laureat Nagrody Nobla napisał, pan Daniel Kahneman napisał książkę Pułapki myślenia o myśleniu szybkim i wolnym. Bardzo ją wam polecam swoją drogą. I on wydzielił takie dwa sposoby, dwa systemy jakby działania ludzkiego umysłu. Nie? I pierwszy to jest umysł refleksyjny. Umysł, który, w którym analizujemy coś, taki bardzo obciążający, musimy mieć dużo skupienia. Nie? Na przykład piszemy jakieś teksty, rozwiązujemy problemy, tworzymy jakieś koncepcje, plany marketingowe, cokolwiek. Nie? Więc to jest umysł refleksyjny. Jest jeszcze ten drugi, umysł wykonawczy, czyli robimy szybkie, instynktowne decyzje, takie wyuczone. Na przykład dzisiaj pewnie część z nas tutaj zebranych no, przyjechała na, na prelekcję samochodem. Nie? Jak jedziemy samochodem, no to się nie zastanawiamy nad tym, że teraz nacisnę, nie wiem, lewy pedał, a teraz prawy. Nie? A teraz będę kręcił kierownicą o trzydzieści stopni w lewo. Nie? No tak się nie dzieje. Robimy to instynktownie, tak? To jest bardzo szybkie, nie, nie, nie skupiamy na tym uwagi. I to jest ten moment, w którym właśnie te mroczne wzorce, te dark patterny, tak? One po prostu się wstrzelą i wykorzystają właśnie tą nieuwagę, tą automatyzację, nie? Tą automatykę, którą mamy w głowie. I słuchajcie, te dark patterny kuszą od zawsze, to jak imperator z Gwiezdnych Wojen, on też tak kusił, nie? Weź tam coś zrób, coś tam, coś tam, nie? Będzie fajnie, Luke, nie? I tak dalej. Przejdź na ciemną stronę mocy. I one kuszą od zawsze, odkąd był internet. Jak się pojawił internet, to się pojawiły od razu pomysły, jak y, trochę porobić tam dziwnych rzeczy. I teraz dam wam trochę historii. Na przykład to, kojarzycie taki baner, tak? Byliście kiedyś milionowym albo tam stutysięcznym użytkownikiem, odebraliście swoją nagrodę? Nie? Ja odebrałem. O kilka razy pewnie za dużo, bo się potem zawirusowało to wszystko i trzeba było cudować z tym komputerem. A ile y, wygraliście iPhone'ów? Nie? Ja wygrałem ich całkiem dużo. Kto wygrał iPhone'a? Ręka do góry. Okej, super. Jesteśmy wszyscy szczęśliwymi posiadaczami iPhone'a. Nie? I to było od zawsze. Nie? A teraz czas na przykłady życia, takie, które są teraz, tak? One też ewoluowały, tak? To, to jakby zaczynaliśmy od tego, wygrywaliśmy iPhone'y, tak? A teraz robimy dużo bardziej ciekawych rzeczy. I ja je trochę tak pogrupowałem. Część tej nomenklatury jest używana jakby w branży, część sobie wymyśliłem sam, także tak pół na pół, rozróżnijcie, które jest które. Łatwo przyszło, trudno poszło. To jest taka pierwsza kategoria. No i tutaj właśnie to jest, do tej kategorii należy na przykład ten pierwszy przykład, jak anulowałem subskrypcję. No i na przykład przodownikiem jest Amazon. Nie? Amazon, kiedy odkryje, że chcemy anulować Abonament Amazon Prime wyświetla nam między innymi ten ekran. On wyświetla nam tam bardzo dużo ekranów, nie? Ale jeden z nich wygląda tak. I mamy trzy przyciski, które wykorzystują naszą percepcję kolorów, tak, które są równorzędne, a więc teoretycznie robią to samo, czyli teoretycznie każdy powinien anulować abonament, tak, w takim kluczu. Ale nie, tylko ten jeden anuluje, ten pośrodku, tak, a pozostałe, mimo że wyglądają tak samo, powodują, że zachowamy te subskrypcje, nie? Więc tak sobie działa Amazon, olbrzymi przecież no, gigant branży, tak, a tak sobie pogrywa. Po jasnej stronie mocy to by wyglądało tak. Jeden przycisk, który kieruje do tego, co chcieliśmy wykonać, ten najbardziej prominentny, ten żółty, tak? Czyli użytkowniku zakończ to, co chciałeś zrobić, tak? A ten z, z małym takim kontrastem, mało rzucający się w oczy ten link pozwoliłby nam jednak, że jednak chce zachować, tak? Ale w pełni świadomie, tak? I tak by to działało po jasnej stronie mocy. Ale Amazon jest po ciemnej. Podchwytliwe pytania. Pytania można zadawać w taki sposób, żeby odpowiedź na nie była wbrew temu, co, o czym, co chcieliśmy powiedzieć. I tutaj mamy MyTrip, to jest taka strona, która jest pośrednikiem lotów. To teraz mamy lato, tak, za chwilę będą wakacje, więc będziemy mieli okazję skorzystać. No i oni mają bardzo prosty trik, żeby mieć dużo zapisów do newslettera. Mają checkbox, który jest kontrolką, elementem interfejsu, który zazwyczaj zaznaczamy, kiedy coś chcemy, tak? Czyli kiedy klikniemy sobie ten checkbox, to powinniśmy wyrazić na coś zgodę. A tutaj pytanie jest sformułowane, nie chcę otrzymywać informacji o najlepszych cenach lotów. I tyle. Nie? A powinno być przecież chcę otrzymywać. Nie? I wtedy zaznaczam, kiedy chcę, a nie kiedy nie chcę. Nie? Tak sobie robią. Oni również robią taki trik, jeśli zaznaczę sobie na przykład tutaj, że nie chcę tych dodatkowych opcji, to podświetla mi na czerwono tą, tą opcję, tak? Czyli nie chcę dopłaty, podświetla mi na czerwono, co kojarzy się z tym, mamy to wdrukowane w głowie, że jak jest coś czerwone, to coś nie działa, to jakiś błąd, nie? I tak samo, nie wiem, jak światła drogowe, nie? Czerwone y, stój, zielone idź, tak? To powinno być neutralne, nie? Bo ktoś może to przez przypadek poprawić, no i zapisać się tam na jakieś ubezpieczenie bagażu za siedem dolarów, nie? Błędne przekierowania. To jest fajna, fajna grupa. Coś tu nie, nie działa y, przycisk. O, o, here we go, już działa.
Here we go!
Pewnie znacie tego bohatera, jest to Mario, tak najbardziej znany włoski hydraulik, który lubił grzyby, a kiedy zjadł sobie tych grzybów, to z jakiegoś powodu biegał zawsze w prawo. Nie? I teraz dlaczego Mario biegał w prawo, nie? W klasycznej grze? Nie? Ogólnie teorii jest na to bardzo wiele, od technicznych do właśnie takich percepcyjnych i skupimy się na tych drugich. W świecie Zachodu, w kulturze Zachodu zazwyczaj ruch w prawo jest postępem, jest dynamiką, jest popchnięciem jakiegoś procesu do przodu. Dlatego na przykład kamera jest tak ustawiona na olimpiadzie, że widzimy, że zawodnicy biegną w prawo, Mario biegał w prawo, a jak instalujemy Windowsa, to wszystkie przyciski, które nas doprowadzą do tego, żeby ten Windows był zainstalowany, też są w prawo. Ale londyńskie zoo postanowiło zrobić sobie coś takiego.
Mamy dwa przyciski i możliwość dodania dotacji na zwierzęta. Fajny, szczytny cel. No i teraz co tutaj się dzieje? Przycisk po prawej, ten zielony, po pierwsze jest po prawej, po drugie jest zielony, najbardziej prominentny. Mówi nam o tym, że dodaj do koszyka łącznie z dotacją. I co jeszcze? Tutaj nie ma miękkiej gry, oni idą na, po bandzie, że od razu ta cena, którą tam widzicie, to ma dopisek, że ona już zawiera tą dotację. Oni nawet nam nie pokażą, ile jest bez tej dotacji, bo nie zakładają, że jej nie damy, nie? No co wy, na zwierzęta nie dacie? Nie? A ten przycisk po lewej stronie, który normalnie oznaczałby, że cofniemy się w tym procesie, w tym wypadku działa w ten sposób, że to jest dodanie do koszyka bez tej dotacji. Nie? Także jakąś szansę nam dają, ale niewielką. Nie? A to powinno wyglądać mniej więcej tak. Robiłem to na szybko oczywiście, więc wiecie, o co chodzi, to, to nie, nie jest graficznie jakiś super, ale tu powinien być wyraźny na przykład checkbox, tak, który zaznacza, to do, dolicza tą dotację, powinna być cena bez dotacji, po dotacji i tak dalej, i pełna świadomość. Na innej stronie znowu ten sam trik. Po prawej stronie jest przycisk, który w ostatniej chwili przerywa naszą wolę, jakby przerywa ten proces anulowania jakiegoś abonamentu. Znowu wykorzystuję ten sam trik, że to, co po prawej stronie, to yy, popycha coś do przodu, na przykład anulowanie subskrypcji. Ukryte koszta, ale mnie nie lubi dzisiaj ten, ten przycisk. Yy, Ok, ukryte koszta. Za to dostał pięć milionów kary niedawno w Vinted. Bardzo prosty trik, w koszyku na samym końcu wpada jakiś dodatkowy element, warty na przykład pięć złotych, tak jak tutaj ubezpieczenie, ochrona kupujących, tak? Także nagle to wpada i nie mamy możliwości rezygnacji. Tutaj oczywiście oni wykorzystują nasze pewne lenistwo, to znaczy jeśli wydatkowaliśmy już jakąś energię, przeszliśmy przez jakiś proces, tak, to będzie nam szkoda bardzo no, przerwać ten proces. No to jest tylko pięć złotych, nie? Albo tylko dwa złote, nie? Albo nie wiem, nawet tylko złotówka. No przecież, kurde, już wyszukałem te produkty, to wszystko już jest gotowe, już prawie, że odbieram. No i co, no teraz zrezygnuję, no musiałbym się mocno wkurzyć, nie? No i ktoś się chyba na tyle wkurzył, że pięć milionów wleciało kary, nie? Podmianka w locie. Tutaj o, o Windowsie już i Viście i tak dalej już było sporo żartów, a tutaj jest coś, co no, jest żartem chyba, ale trochę takim nieśmiesznym, ponieważ zrobili coś takiego. Wyobraźcie sobie, że jedziecie samochodem i ktoś wam zamieniłby działanie pedałów, że gaz to hamulec, a hamulec to gaz, nie? No, mało zabawne by było, nie? A oni stwierdzili takie coś. No nie chcą aktualizować nam tego systemu, no coś nam nie chcą, no nie chcą nam zaufać, nie chcą Windowsa dziesięć, jak można nie chcieć Windowsa dziesięć, tak? Więc jak ktoś zamykał tę, tą propozycję update'u, to podmienili w pewnym momencie ten X, który się znajduje w prawym górnym rogu, także jak się go kliknęło, to nie zamykał tego modala, tylko natychmiast uruchamiał aktualizację. Nie? Musiało być całkiem nieźle, od razu się ładnie aktualizowało, a internet spłonął z hejtów na Microsoft.
Confirm shaming. Legenda głosi, że wzięło się to z gry komputerowej. Była jakaś taka gra komputerowa, był jakiś tam kosmiczny komandos, tak, strzelał do jakichś kosmicznych najeźdźców, był mega twardzielem, palił cygaro, tak, wiadomo o co chodzi, nie? I kiedy chciało się wyjść z tej gry, to pojawiał się komunikat, no co ty, odpuszczasz jak frajer? No i jak chciałem pójść na obiad, no to trzeba było wybrać, że tak. Nie? A tutaj jest przykład z innej gry, gdzie mamy, czy na pewno chcesz, żebym umarł, mówi smutny, smutny bohater, nie? I też trzeba wybrać tak, jeśli chcemy przerwać rozgrywkę. I oczywiście w świecie gier to jest łamanie czwartej ściany, to jest, to jest zabawne, nie? To jest fajne, to jest akceptowalne. Ale ktoś pomyślał, że przeniesie to na biznes, tak? Nie? I zrobił na przykład coś takiego. To są drobne uszczypliwości, może przesadzamy, nie? Ale jednak, na przykład tutaj nie chcę jakiegoś tam poradnika, więc mówią o tym, że nie, ja już znam się na ogrodnictwie, już wszystko wiem. Nie? Albo nie, ja nie lubię oszczędzać. Albo znowu przycisk, o nie, ja już jestem bogaty. Ukryte reklamy, to jest absolutny klasyk, na przykład Softpedia. Tak, mamy jakiś element interfejsu, który ma przycisk sugerujący, że jest tym głównym przyciskiem, żeby zakończyć jakąś interakcję, ale tak naprawdę nie jest. I na przykład ta reklama, o, nie powinna mieć tego przycisku download jako pierwszego, tylko powinna być całkowicie pozbawiona tego, ale wtedy nie byłaby tak skuteczna. Wymuszona ciągłość. Tutaj ciekawy przykład, to można zrobić na dwa sposoby. Pierwsza wymuszona ciągłość to jest taka, że na przykład nie informujemy komuś, kogoś, że kończy mu się abonament. Po prostu to przemilczymy. Normalnie to powinno być tak, że informujemy na przykład na siedem, na trzy i na jeden dzień, tak? Że za chwilę to zostanie y, pobrane, nie? Z twojego konta. A my tego nie robimy i jakoś to będzie. Ale Spotify robi coś ciekawego. Kto ma tutaj Spotify'a? Ręka do góry? Okej. I słuchajcie, jeśli macie takie utwory, że nie chcecie, żeby wasi znajomi o nich wiedzieli, że, że ich słuchacie, tak? Każdy takie ma, nie? To możecie włączyć tak zwaną sesję prywatną, tak? Jak każdy, to jest tak jak z disco polo, nie? Niby nikt nie słucha disco polo, nie? A każdy, każdy zna, nie? Wiecie, nie? Nie, to przez jej oczy, oczy, nie? Yy, zielone, o, szalałem, nie? No już widzę, już tam gdzieś nóżka pewnie, nie? Tam drgnęła, nie? Każdy wie, o co chodzi, tak? No i nie chcecie, żeby wasi znajomi jednak wiedzieli, nie? No, że, że tego słuchacie, no to włączacie sobie sesję prywatną. Dla Spotify'a to nie jest korzystne, bo wtedy nie ma tej naturalnej propagacji albumów w całym serwisie, tak? Że one się zaczynają propagować między znajomymi, nie? Bo ja zobaczę, co tam na przykład kolega słucha fajnego i się tam coś poznam, będą dodatkowe odtworzenia, tak? Więc oni zrobili taki krótki komunikat, który gwarantuje, że nie doczytacie, jeśli będziecie włączać tę opcję, że ta opcja zostanie anulowana po pewnym czasie. A tutaj kolejny przykład, bardzo ciekawy. Było na, na Code Academy, była jakaś sesja poradni, sekcja poradnikowa i było pytanie, czy artykuły są przydatne i można było odpowiedzieć tylko tak. Nie? Oni już to poprawili na jasną stronę mocy, więc już poszli po rozum do głowy, tak, że tak nie wolno. Nie?
Przyjacielski spam, tutaj z kolei królował LinkedIn, czyli na przykład jest jakaś aplikacja, jest jakaś strona i wam mówi, weź tutaj zaimportuj swoją listę kontaktów, zobaczymy, czy twoi znajomi też tu są, nie? Będzie fajnie, nie? Poznasz, czy są, po, po, dogadacie się i tak dalej, nie? Podacie sobie ręce w przestrzeni wirtualnej, nie? A tymczasem pobiera sobie tę listę, a do tych, których nie ma w tym portalu, wysyła w waszym imieniu zaproszenie. I tak właśnie zrobił LinkedIn, tak? Korzystając z imion i nazwisk, tak wysłał zaproszenie do wszystkich zaimportowanych, którzy nie mieli konta, nie? Po czym dostał bodajże trzynaście milionów kary za ten numer, bo jednak trochę przegiął. Nienaturalna presja. Tutaj był już też wspomniany Booking, za chwilę wakacje. No, Booking też dostał karę. Booking to w ogóle był królem wywierania presji. Ogólnie wywieranie zdrowej presji nie jest takie złe, jeśli to ma jakieś yy, odbicie w rzeczywistości, tak? Czyli na przykład naprawdę yy, na przykład są ostatnie sztuki i tak dalej, to to jest okej, nie? Ale tutaj mamy trik, yy, ale właściwie mieliśmy bardzo intensywne, takie wiecie, kończymy już, ostatnia oferta, no masz jeszcze trzydzieści sekund, dalej, dalej, dawaj, kupuj, nie? I tak dalej, nie? Naprawdę było intensywnie, na tyle, że dostali za to karę i teraz już jest delikatnie, nie? Teraz już jest nie przegap, ceny mogą wzrosnąć, no faktycznie mogą, z tym ciężko dyskutować, tak? W wybranym terminie spada dostępność, no jasne, no to jest oczywiste i tak dalej. No, już tutaj pewnie kary nie dostaną, ta presja już jest zdrowa. A poprzednio było naprawdę inwazyjnie. Kolejna rzecz to jest tak zwane przemilczenie i tutaj mamy znowu przykład samolotowy. Kupujecie lot i trafiacie na ten ekran. I na tym ekranie mówią wam, że musicie wybrać miejsca, żeby usiąść, tak? Żeby usiąść w tym samolocie. Nie, no i mamy do wyboru te z większą przestrzenią na nogi i te z mniejszą przestrzenią na nogi. Nie? I one tam różnią się ceną. No i dobra. No i tak tak się zastanowić, kurde, ale czy w samolocie to można tak jak w autobusie, że wiecie, nie? I tak będę całą drogę, nie? Tak będę leciał? No, no nie, no raczej tak nie można, nie? Więc można próbować nie wybrać tych miejsc i zobaczymy, co się stanie. No i okazuje się, że przemilczany jest możliwość tego, że, że tak naprawdę to nie chodzi o to, że nie będę miał miejsca, jak nie kupię, tylko nie będę miał tego konkretnego miejsca, tak? Więc tak naprawdę dostanę za darmo dobrane losowo, nie? Więc nie musiałem tego kupować. Ale to zostało przemilczane, nie? Tej informacji już nie udzielili. I słuchajcie, tych typa, typów i przykładów dark patternów jest znacznie więcej, bym tu mógł godzinami o tym opowiadać, tak? Ale ja już jestem po czasie minutę, tak zaraz mi wyłączą mikrofon. Nie? I mówię wam o tym wszystkim, ponieważ wszyscy jesteśmy częścią projektowania produktów cyfrowych, ich promowania, ich rozwijania i tak dalej. Nieważne, w którym momencie procesu jesteśmy. A nawet jeśli zupełnie się tym nie zajmujemy zawodowo, to jako konsumenci głosujemy portfelem, tak? Korzystając z danych rozwiązań, tak? Więc możemy na przykład wyeliminować z rynku tego typu praktyki, po prostu nie używając rzeczy, które nas w ten sposób, no mówiąc wprost, manipulują, tak? I słuchajcie, możemy zwiększać tą sprzedaż dzięki badaniom U X, analityce, technikom modelowania interakcji i tak dalej, całą tą wiedzą, nie? I tylko od nas zależy, czy podniesiemy sprzedaż, dostarczając większą wartość, większą wygodę, czy przechodząc na ciemną stronę mocy. Wybór jest wasz. Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że się podobało.